Z Wrocławiem w tle to nowy cykl literacki zorganizowany we współpracy z Wrocławskim Domem Literatury oraz Wydziałem Promocji Miasta i Turystyki Urzędu Miejskiego we Wrocławiu. A partnerami w projekcie jest Stowarzyszenie Podróżników TUiTAM i Odra Centrum. Na cykl składają się spotkania z autorami żyjącymi we Wrocławiu lub piszącymi o naszym mieście oraz wycieczki literackie śladami bohaterów ich powieści. W dzisiejszym odcinku przybliżymy Państwu twórczość Jolanty Marii Kalety i pokażemy kilka miejsc związanych z bohaterami jej powieści. Monumentalnie piękny, tak najtrafniej możemy określić budynek Komendy Wojewódzkiej Policji, czyli dawne Prezydium Policji przy ulicy Podwale trzydzieści jeden trzydzieści trzy. Obiekt został wybudowany w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem w wyjątkowo szybkim czasie, biorąc pod uwagę, e, jego kubaturę oraz podmokły teren, na którym stanął. Zanim wybudowano gmach, należało utwardzić grunt i wybudować solidne fundamenty. W tym celu w ciągu trzech miesięcy wbito w ziemię dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt betonowych pali o długości od dziesięciu do dwunastu metrów. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, oprócz pomieszczeń służbowych dla policji, w budynku mieściły się Biuro do Spraw Obcokrajowców, Urząd Paszportowy, kasy, Biuro Rzeczy Znalezionych, Urząd Meldunkowy, więzienie dla dziewięćdziesięciu mężczyzn i pięćdziesięciu kobiet, sale posiedzeń duża i mała oraz mieszkania służbowe, między innymi dwupoziomowy apartament dla prezydenta policji. Obiekt przetrwał działania wojenne w bardzo dobrym stanie. Nadal imponuje swoim architektonicznym rozmachem i przyciąga autorów i reżyserów swoją ponurą historią, związaną z okresem narodowego socjalizmu, drugą wojną światową i okresem działalności aparatu bezpieczeństwa Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Pojawia się on również w książce Złoto Wrocławia Jolanty Marii Kalety. Na rozkaz gauleitera Karla Hankego ludność cywilna miała umieścić w sejfach bankowych swoje kosztowności, na wypadek, gdyby Armia Czerwona zdobyła twierdzę Breslau. Później bank złożył skrzynie wypełnione złotą biżuterią i sztabkami należącymi do zasobów banku w piwnicach prezydium policji. Co stało się z siedmioma tonami złota?
Akcja powieści Jolanty Marii Kalety rozpoczyna się w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Niewielka grupa oficerów Abwehry oraz S S organizuje akcję wywiezienia i ukrycia, e, złotych depozytów Banku Breslau. Na ślady tej akcji natrafia po wojnie, e, pracownik służb bezpieczeństwa, aparatu bezpieczeństwa Tadeusz Niezgoda. Sprawa złota Wrocławia stanie się obsesją jego życia. Czy uda mu się rozwikłać zagadkę i odnaleźć złoto Wrocławia? Nie zdradzamy, zachęcamy do lektury. W wyniku działań drugiej wojny światowej oraz w latach bezpośrednio przypadających po niej Wrocław utracił ponad sto tysięcy zabytków sztuki, rzemiosła artystycznego, bezpowrotnie zniknęły lub czekają na swoje ponowne odkrycie. Jednym z najcenniejszych obrazów był obraz renesansowego malarza Madonna pod jodłami Lukasa Cranacha Starszego. Obraz był własnością biskupa Johanna Turzona, a przywiózł go do Wrocławia ówczesny sekretarz biskupa, a późniejszy reformator Johann Hess. Malowidło wisiało pierwotnie w katedrze świętego Jana Chrzciciela, potem przeniesiono je do skarbca. Z dziełem związana jest jedna z najbardziej fascynujących historii kryminalnych w dziejach Wrocławia. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym czterdziestym siódmym ksiądz Siegfried Zimmer i malarz Georg Kupke wykonali potajemnie kopię Madonny. Oryginał zaś został wywieziony przez księdza Zimmera do Niemiec. Oszustwo odkryto dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku przez historyczkę sztuki Danielę Stankiewicz. Od tego momentu skradzione dzieło było intensywnie poszukiwane. Co ciekawe, kiedy autorka Jolanta Maria Kaleta złożyła w wydawnictwie maszynopis wrocławskiej Madonny, całą Polskę obiegła sensacyjna wiadomość. Do posiadania Madonny przyznał się Kościół katolicki w Szwajcarii i obiecał oddać go Polsce. Czy autorce udało się przewidzieć losu, losy odnalezienia dzieła? Jaką intrygę uknął Kościół, aby odzyskać obraz? Tego dowiedzą się Państwo z książki pod tytułem Wrocławska Madonna. Obraz powrócił do Wrocławia w dwa tysiące dwunastym roku jako darowizna ostatniego właściciela i znów zachwyca odwiedzających. Muzeum Narodowe we Wrocławiu przygotowało ciekawą propozycję, zestawiając obok siebie oryginał i kopię obrazu. Na pierwszy rzut oka wydają się podobne, ale jak wiemy, diabeł tkwi w szczegółach. Kopia wykonana została na desce jodłowej. Oryginał jest na drewnie lipowym. Na oryginale widoczna jest bardzo delikatna siateczka pęknięć, natomiast na kopii pęknięcia są duże i szerokie. Ale najważniejsza różnica dotyczy Maryi i sposobu, w jaki patrzy na dzieciątko. Na prawdziwym obrazie uśmiech Maryi jest delikatny, a cały wyraz jej twarzy pogodny. Na kopii widać wszechobecny smutek, postaci są sztuczne i kanciaste. Zabrakło też precyzji przy malowaniu detali frędzli, poduszki i pierścienia z inicjałami malarza, literki L i C. Zachęcamy do przeczytania książki i do obejrzenia obrazu. Obecnie jest on prezentowany na Wawelu w Krakowie.
Tematyka zaginionych dzieł sztuki pojawia się również na kartach powieści Kolekcja Hankego. Gauleiter Karl Hanke, urodzony w Lubaniu, niedoszły młynarz, stał się katem Wrocławia, der Henker von Breslau. To za jego sprawą miasto zostało ogłoszone twierdzą i zostało zniszczone w sześćdziesięciu ośmiu procentach. Wokół jego postaci i wydarzeń drugiej wojny światowej toczy się akcja powieści. W czerwcową noc tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku spłonął kościół pod wezwaniem świętej Elżbiety. Kilka dni później do wrocławskiego muzeum mieszczącego się w ratuszu przychodzi anonim z pogróżkami. Pracownicy, aby chronić obiekt i nie dopuścić do podpalenia ratusza, pełnią dyżury po nocach. Podczas jednego z nich Matylda, młoda asystentka zatrudniona w muzeum, przypadkowo odnajduje tajną skrytkę, a w niej zagadkową listę obrazów pochodzącą jeszcze z czasów drugiej wojny światowej. Idąc tropem, wpada na ślad szajki handlującej kradzionymi dziełami sztuki. Powieść Kolekcja Hankego zawiera wiele wątków autobiograficznych. Sama autorka powiedziała kiedyś: Matylda to ja. Te i inne wątki poznają Państwo na spacerach literackich zorganizowanych przez przewodników ze Stowarzyszenia Podróżników TUiTAM. Zapraszamy.
Kiedy Polonez wjechał na most Grunwaldzki, Wiktora Kaledina z miejsca oślepiły promienie nisko wiszącego październikowego słońca, odbijające się w oknach wysokich na szesnaście pięter budynków, gdzie w jednym z nich mieściło się jego mieszkanie. Z powodu imponującej wysokości i niespotykanego w blokach mieszkalnych kształtu przywodzącego na myśl wieżowce Nowego Jorku, część mieszkańców Wrocławia nazywała je Manhattanem. Jednak z uwagi na zaokrąglone wnęki okienne w elewacji przypominające kształtem muszle klozetowe, powszechnie zwano je sedesowcami. Już w trakcie budowy okazało się, że awangardowy projekt przerastał możliwości finansowe miasta. Więc zamiast białej, lśniącej w słońcu elewacji i wszechobecnej roślinności, jak zakładała projektantka, skończyło się na szarym betonie. Gdy wszedł do mieszkania, pootwierał okna, aby wypuścić zatęchłe w ciągu dnia powietrze, przesycone dużą ilością papierosów wypalanych przez niego oraz żonę. I z butelką piwa wyszedł na ciasny balkon skryty za wysoką betonową elewacją. Gwar biegnącej dołem ruchliwej ulicy Skłodowskiej-Curie docierał do niego przefiltrowany przez dwanaście pięter. W oddali majaczyła prosta bryła dwudziestolatki, na czas wakacji zamienianej na Almatur, międzynarodowy hotel studencki. Na dachu wciąż jak przed laty widniał napis: Młodość, uroda i nadzieja miasta. Zawsze się zastanawiał, czy władze miały na myśli sam budynek, czy jego mieszkanki, studentki uniwersytetu. Zasłaniał stojący za nim domy studenckie Politechniki, Teki, gdzie podczas studiów mieszkał jego przyjaciel Karol, oraz poniemiecką kamienicę przy Grunwaldzkiej, gdzie swoją stancję u babci miał Tadeusz. To tam, w niewielkim pokoju na trzecim piętrze, uczynił z Hanki kobietę. Do dziś brzmiały mu w uszach jej słowa pełne miłości, szeptane przez łzy, gdy było już po wszystkim i leżała ufnie wtulona w jego ramionach. Z tranzystorowego radia stojącego na półce leciało And I Love Her Beatlesów. Pamiętał, jak na ich piosenkach uczył się angielskiego. Wpatrując się tęsknym spojrzeniem w okna dwudziestolatki, jakby spodziewał się ujrzeć tam drobniutką twarz Hanki i jej czarne jak noc oczy, dał się ponieść fali wspomnień. Już nie miał więcej sił opierać się uczuciu, które wróciło jeszcze silniejsze niż kiedyś. W pamięci utkwił mu szczególnie jeden dzień, kiedy łączyła ich nie tylko miłość, ale także wspólna walka. Nic wówczas nie zapowiadało, że los ich rozdzieli. Byli tacy szczęśliwi. Rano kolportowali ulotki po mieście, a później ona pobiegła do siebie na uniwerek, a on pognał na plac Grunwaldzki. Zanim dotarł, mieszkańcy Teków zdążyli gremialnie w kilkusetmetrowym pochodzie przejść do gmachu głównego Politechniki. Niektórzy, jakby liczyli się z możliwością przedłużenia manifestacji, przynieśli ze sobą koce i sprzęt turystyczny. Inni radia tranzystorowe, aby słuchać wolnej Europy. Do manifestujących studentów dołączyło dość liczne grono profesorów i naukowców, od samego początku popierających protest. Maszerowali z przodu, niosąc transparent z napisem: Prasa kłamie.